Cześć wszystkim, znajdujemy się teraz właśnie w Alei. Czekamy na Patrycję, która się spóźnia. Mamy nagrywać wywiady, no ale jej nie ma. Ciekawe, gdzie ona jest, więc dzwonimy.
Śpi.
Ciekawe, czy ma się ten fajny czas umilać. No żeby nie spała tylko. Ma fajnie czas umilać, to jest fajnie.
Halo, halo?
No halo, gdzie jesteś?
No jak to, gdzie w domu przecież?
Na, <laughs> w domu. Przecież miałeś być w Częstochowie.
Chłe, chłe.
W Częstochowie miałeś być.
Ja mówiłam, że nigdzie się dzisiaj nie wybieram.
Ciekawe, komu to mówiłaś? No, no przecież miałeś być w Częstochowie tu, nie? I mamy nagrywać dzisiaj.
Właśnie.
Ej, ja już wam dawno oznajmiłam, że ja y, nigdzie nie przyjadę.
Czemu?
No powiedziałam wam, że już mam tego wszystkiego dosyć.
No dosyć, ja też mam wszystkiego, no ale no ty też byś mogła trochę przyjść, nie? Ej, no to jest trochę nie fair.
Dobra, Michał, sorry, ja nie mam czasu gadać, na razie.
No to nie, na razie, będzie coś chciał. Co teraz robi? Patrycji nie ma? To ciekawe, co będziemy robić. Dzwonię do Piotra. Ty, ciekawe, co on robi. Daj mi numer do Piotrka.
Nie ma.
No halo, ej, gdzie jesteś? A co robisz?
E, uczę się do biologii.
Na co?
No, klasówkę z biologii. No, przełożycie ten sprawdzian na następną lekcję?
No, przełożymy spokojnie. Nawet na, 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 na dwie lekcje to, do przodu ci przełożymy. Dobra, nie przełożymy ci.
Ale fajnie.
Dobra, jeżeli to przełożycie, to może znajdę czas.
No dobra, no to jak coś, to ci to pomożemy. No to co? To przyjdź zaraz za, za jakieś piętnaście minut pod kefa.
No dobra, będę.
No to zapraszam.
Cześć, witajcie w T Z N Speaks English. Od dzisiaj przez cztery dni będziemy w naszej szkole gościć uczniów i nauczycieli z zagranicy w ramach projektu Comenius. Przez ten czas będziemy wam towarzyszyć z naszą kamerą, rozmawiając z nimi na przeróżne tematy. Dzisiaj zaczynamy od Technicznych Zakładów Naukowych, gdzie rozpoczyna się impreza powitalna. W tym odcinku postaramy się przedstawić i dowiedzieć, jaki stosunek mają oni do Polski. Zapraszam.
I'm Fanni Burai and uh, I'm from Hungary and I'm seventeen years old.
I am Vašek and I come from Litomyšl in uh, Czech Republic. And
yeah. I'm Josh, I'm seventeen and I come from Litomyšl in Czech Republic too.
My name is Marinieves Torrecillas and I am <laughs> sixteen years old.
I'm József Lakatos, I'm from Hungary.
And what's your age?
I'm seventeen years old.
I came from Turkey.
Okay, uh, how old are you?
I'm seventeen.
Oh, uh, how old are you?
I'm seventeen.
I think Poland is uh, such a nice country and uh, I could meet interesting people. Also, I like that.
Oh, okay.
Uh, Poland is uh, more, more beautiful for me because it's more different to Spain. Mm, in Poland uh, there are more green places and a lot of forests. I like this.
Oh my god, about Poland, it's beautiful and uh, it's much more bigger um, than my country.
Uh, it's a great country. We came here yesterday, but I like it very much.
It's a country <laughs> next to the Czech Republic and uh, it's a republic and or what do you want to know about it?
Okay, okay, okay.
Mm, I think it's pretty nice. <laughs> Maybe I don't like some buildings, but uh, it's alright. And I know about Poland that we play a football match with you and you lost. I know some Polish kings <laughs> maybe from history classes and I don't know.
And, uh, and actors?
Actors. Actors, no, maybe football players. <laughs>
Okay, maybe football players. Uh, which one?
Uh, Robert Lewandowski or from Dortmund.
oh, is really Oh yeah, Dortmund is really good. Uh...
Lewandowski?
Lewandowski.
<laughs> I'm sorry, I don't know.
Robert Lewandowski.
You said it's a football player?
Exactly.
Oh, I don't like football.
Okay.
Your school is uh, beautiful, big and old.
<laughs>
Maybe old. Yeah.
That's a big, interesting uh, school, and uh, I think that uh, that was nice.
Looks nice, <laughs> pretty big, and I, I like it here.
Okay, and what do you think?
About the school? Yeah. Yeah, it's pretty big. It's much bigger than our school, and I think I like it. I don't know, I didn't see any other rooms than the one in the... Bombonierka. <laughs> No.
Oh, it's, it's a word, yeah.
I just remember the bombonierka, maybe. <laughs> That's a, it's like funny word.
Yeah, uh, jest, jesteś piękna and jesteś piękna, you are beautiful.
Oh, okay, I understand.
Jak neś niema, what's your name? Jak neś, jak meś.
Jak się nazywasz? <laughs>
Yeah, papcia, uh, kapr. <laughs>
Cześć.
Okay, thank you very much.
I think I don't know anything. <laughs> Bye.
Okay. Bye. Na dzisiaj kończymy, ale to nie koniec wywiadu z zagranicznymi uczniami, ponieważ mamy do zwiedzenia jeszcze kilka miejsc. Tymczasem subskrybujcie nasz kanał na YouTube, na którym znajdziecie pełne relacje ze wszystkich wydarzeń podczas Comeniusa dwa tysiące trzynaście. Jeżeli podobał wam się odcinek z moim udziałem, to koniecznie komentujcie i lajkujcie ten materiał. Jeżeli jesteś kreatywną osobą i chcesz nam pomóc przy tworzeniu programu, to koniecznie wysyłaj nam swoje propozycje na angielski małpa t z n kropka edu kropka p l. Dzięki, że byliście z nami. Widzimy się jak zwykle za tydzień. Do zobaczenia.
I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. I don't know why you're expecting of me, but under the pressure of walking in your shoes. Every step that I take is another mistake to you. I become so numb, I can feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this, all I wanted to do is be more like me and be less like you. Can't you see that it's more than me?
Holding too tightly, afraid to lose control. 'Cause everything that you thought I would be has fallen apart right in front of you. Every step that